G I G N to oddział antyterrorystyczny francuskiej Żandarmerii Narodowej powstały po wydarzeniach mających miejsce w czasie Olimpiady w Monachium w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. G I G N jest jednostką mogącą interweniować również poza granicami Francji, dlatego też jednostka brała udział między innymi w działaniach w Bośni. Do selekcji przyjmują kandydatów, którzy są w stanie zrobić sto pompek, trzysta brzuszków i dwadzieścia pięć podciągnięć na drążku. Special Services Group jest jednostką sił specjalnych działającą w ramach pakistańskiej armii. Jednostka została założona dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku i jest bardzo podobna do amerykańskich jednostek specjalnych oraz brytyjskiego S A S. Od czasu powstania do dnia dzisiejszego jednostka brała udział w wielu operacjach, w tym podczas wojen indyjsko-pakistańskich w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym i siedemdziesiątym pierwszym roku oraz podczas wojny w Afganistanie. Z racji ciągłego konfliktu na linii Izrael-Palestyna nie dziwi, że Izrael posiada kilka bardzo dobrych jednostek sił specjalnych, a jedną z nich jest Sayeret Matkal. Sayeret Matkal to izraelska jednostka sił specjalnych założona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Jednostka jest wzorowana na brytyjskim S A S i jest przygotowana do prowadzenia szeregu operacji specjalnych, w tym głębokiego rozpoznania, operacji antyterrorystycznych, działań na tyłach przeciwnika. Wbrew nazwie, jednostka Eko Cobra nie ma nic wspólnego z ekologią. To po prostu skrót pochodzący od pełnej nazwy Einsatzkommando Cobra. Eko Cobra to podstawowa jednostka sił specjalnych Austrii powołana do życia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Jej podstawową rolą jest egzekwowanie prawa krajowego oraz zwalczanie terroryzmu. Warto wspomnieć, że jest to jedyna jednostka sił specjalnych przygotowana do zwalczania terrorystów, kiedy samolot jest jeszcze w powietrzu. Delta Force to kolejna bardzo znana i niezwykle skuteczna jednostka sił specjalnych ze Stanów Zjednoczonych. Jednostka została sformowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku przez pułkownika Charlesa Beckwitha i była wzorowana na brytyjskiej Special Air Service. Komandosi należący do tej jednostki specjalizują się przede wszystkim w akcjach odbijania zakładników oraz operacjach specjalnych prowadzonych poza granicami kraju. Joint Task Force dwa, znana szerzej jako J T F dwa, to elitarna jednostka sił specjalnych z Kanady powołana do życia pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Grupa bierze udział przede wszystkim w operacjach antyterrorystycznych i operacjach specjalnych. Informacje dotyczące działań grupy są ściśle tajne i nie są komentowane przez rząd Kanady. Mimo wszystko wiadomo, że grupa brała udział w działaniach prowadzonych w Bośni, Afganistanie, Haiti i Iraku.
Grupa Alfa to rosyjska jednostka kontrterrorystyczna utworzona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku z inicjatywy K G B. Grupa zyskała sławę podczas inwazji na Afganistan, kiedy to członkowie grupy Alfa przeprowadzili szturm na pałac prezydencki w Kabulu, zabijając wszystkich w budynku. Aktualnie członkowie grupy biorą udział w operacjach antyterrorystycznych, unieszkodliwianiu niebezpiecznych przestępców oraz ochraniają najwyższe władze państwowe. Shayetet trzynaście to jednostka specjalna wchodząca w skład izraelskiej marynarki wojennej, będąca jedną z podstawowych i najlepszych jednostek sił specjalnych Izraela. Jednostka została powołana do życia w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, od tej pory biorąc udział niemal we wszystkich większych wojnach i działaniach zbrojnych toczonych przez Izrael. Wykorzystano ich między innymi podczas konfliktu w południowym Libanie oraz podczas wojny sześciodniowej. Navy seals, jednostka specjalna znana również jako SEAL, to siły specjalne amerykańskiej marynarki sformowane dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Sealsi byli wykorzystywani w każdym większym amerykańskim konflikcie, w tym podczas wojny wietnamskiej, wojny w Iraku oraz wojny w Afganistanie. W dwa tysiące jedenastym roku uczestniczyli w operacji Włócznia Neptuna, podczas której zabili Osamę Bin Ladena. S A S to bardzo znana jednostka sił specjalnych wykonująca zadania dla armii brytyjskiej. Jednostka może się poszczycić bardzo bogatą historią, bowiem została sformowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku przez Dawida Stirlinga do prowadzenia ataków dywersyjnych za liniami wroga w trakcie działań w Afryce Północnej. Jest to jednostka, o której często wspomina się w grach komputerowych, filmach wojennych czy filmach szpiegowskich.
GROM to jednostka wojskowa wojsk specjalnych sformowana trzynastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w odpowiedzi na postrzelenie przez terrorystów w Bejrucie dwóch Polaków w odwecie za pomoc polskiego rządu w emigracji Żydów z Z S R R do Izraela. J W GROM przygotowana jest do prowadzenia szerokiej gamy operacji specjalnych, działań ratunkowych, akcji bezpośrednich, działań antyterrorystycznych. Zamysłem naczelnym, deklarowanym także obecnie, była szeroka gama operacji ratunkowych, szczególnie na terytoriach wrogich państw oraz innych objętych wojną. Istnieje kilka wytłumaczeń pochodzenia nazwy jednostki. Oficjalnie wywodzi się ją jako skrótowiec od Grupa Reagowania Operacyjno-Manewrowego.